A sensowny jeszcze będzie, dobra, jest gites.
No żywo. Się skończyło, czy...
Kurde, ale że nie wierzę, nie wiadomo.
Tak, tylko, ale weszłam tego na żywo i pokazuje się, nie ma żadnego live'a.
O, to dziwne.
Kubicki, czemu nie masz live'a?
Właśnie, nie wiem, nie mogę coś zrobić. Nie mogę zrobić live'a właśnie.
Normalnie nie ma live'a. To też wynika.
Ej, a na czym wy patrzycie?
No ja weszłam na żywo.
Na YouTubie.
Kubicki2000 na żywo.
Czemu?
Ej, jesteś, mam cię!
Jest live?
Tak, mam. Musisz... O, jesteś.
Ono jest.
No i git, no i dobra, jest live. No i klasa, klasunia.
I naprawdę jest.
No i nice. Dobra, weszliście na live'a, widzę.
Ej, dobra, to może wycisz...
Dzień dobry widzowie, ja gram dzisiaj z Kubickim, waszym ulubionym youtuberem.
Ej, dobra, to wyciście się tutaj na czacie i żebyśmy słyszeli się tylko w tym.
Tylko że sorry, że wylądowałem tak daleko, tylko szukałem tego waszego ulubionego youtubera Kubickiego live'a i nigdzie nie było. Ale teraz się pojawi, bo mam takie lagi na tym telefonie, że dajcie spokój.
Nie, to ja mam właśnie lagi na live'ie. Ale później będzie git.
Tylko sorry, Kubicki. Dla widzów.
Ej, to my będziemy grać w trójki?
No, chyba że ktoś wejdzie.
Nie, dobra, trójki grajmy.
Nie no, jak ktoś wejdzie i będzie chciał zagrać, no to ta, no to jasne, że ten. Że z nim zagramy.
No tak, ale jak nie, to zagrajmy w trójki.
Możesz kupić ten, moją kartę. Tutaj jest Reboot Van. Czekaj, nie mogę...
Kurwa.
O, tutaj jest Reboot Van.
Kurwa. Szampan wylewa się, chodź ruchać się.
Czemu niszczysz flagę?
To najlepsza pompa. Widzowie, patrzcie, ta pompa jest najlepsza na świecie.
I tak nikogo na razie nie ma.
Ja do widzów mówię. A. Ta debili.
Czemu tylko ja oglądam?
<laughs>
Ja wy
Ale każdy też.
Napisz coś na czacie.
oglądacie tego live'a?
Ja nie.
Czemu?
Ja nagrywam live'a.
A ty?
Ale Kubicki.
Ten,
Ja tylko nagrywam TikTok, jak mi się zachce.
O Jezu.
0 subskrybentów.
Ej, czy ktoś w ogóle jeszcze lata na bazę banitów? Zgaduję, że nie.
Tutaj ze mną widzowie. Ej, są widzowie, czy nie? Ej, tamten Worto, czy jak to się nazywa? Sprawdź, czy są widzowie.
Ej, ile macie ten osób w lobby jeszcze?
Na live.
Zero.
Mamy 0 killi po pierwsze. Po drugie 42 osób, albo 40.
Aha, w lobby, że w grze. No to 42 osoby. Łącznie z nami.
40. Nie, 43.
Ktoś był na tej miejscówce. Niemożliwe.
No był, bo to jest launchpadu. Albo ktoś tutaj może być i tutaj może coś kampić.
Może. Ej, gdzie był ten safe?
Nie wiem.
Taki z wilkami.
Go już nie ma.
Ale gdzie był?
Ale go... A nie wiem.
Ale człowieku, ale oni, wiesz o tym, że tam są wilkami?
Mi się o tym teraz dopiero sobie przypomniałam o tym.
A tutaj są jakieś wilki. Tu jest jakiś duży czarny wilk.
A czarnego to ja nie potrzebuję.
O, mam! Mam!
Poka.
A tutaj nic nie ma.
Ej, no to było tu.
Już usunęli.
No. Usunęli.
A to już chyba z sezon temu.
No na pewno, w sumie na pewno, no. Ej, masz ammo tam?
Człowieku, to mogli usunąć jakiś...
Pożyczysz ammo trochę?
Do czego?
No do M-ki i do pompy najlepiej. O, do M-ki dziękuję, że to...
Tylko że ja mam teraz... Teraz mam trochę mniej, ale...
Samo mi idzie. Ja nie dotykam pada. Przysięgam, ja pada nie dotykam. Teraz kręcę, o. Ja sam chodzę. Nie wierzę. Nie muszę się wysilać i gałką ruszać.
Ej, patrz tutaj. I poczekaj! Kurwa.
Ale ja sam biegnę, ja nie mogę przestać. O! Jednak tam biegnę. Muszę już zastopować to.
Proszę bardzo.
Proszę bardzo, mini dla ciebie. Tu żadnych skrzynek nie ma, no kurde.
Echo. Do końca.
I dawaj na launchpada tego.
Jump.
Tutaj jest launchpad. I pum!
Ile osób jeszcze macie?
Nie, skończył.
27 osób.
A, spoko.
Jak chcesz, możemy to jeszcze raz zrobić, bo ja mam jeszcze drugi launchpad, więc no.
0 killi. Nie chce mi się. A że jak będziemy spieralać, to możemy tak zrobić.
<laughs>
Ja mam pytanie, czy w ogóle youtuberzy na tych live'ach przeklinają?
Nie.
A to sorry.
Ej, dwie osoby oglądają, oglądacie?
A ty czy... Naprawdę?
Dwie osoby? Nie, ja nie oglądam.
Tak, w jedną jestem ja, a druga jest nie wiem kto.
To dzień dobry temu, kto dołączył.
Siemano, ja gram z waszym ulubionym youtuberem o nazwie Kubicki. Jestem jego, można powiedzieć, duo. Ale na razie nie wiemy. Tak mogę powiedzieć, to nie?
Mhm.
Bo też może być tak, że on może ze mną zerwać duo. Więc na razie ja się boję.
Ale to wątpię, że to akurat.
Ale jak Kubicki będzie chciał, to może mnie zostawić.
Wątpię w to akurat.
No i jedna osoba ogląda.
Sorry widzowie, że przeklinam, ale trudno.
O, rewolwerek epicki.
Jaki?
Epicki.
A. Ja chyba zamiast tego.
Dobra, już mam dużo ammo. Chcesz?
Tego. A do pompy? O, dzięki stary.
Ej! Ty, ziomek! Dwóch ziomków! O kurde. Launchpad. Rzucaj tylko launchpada! I uciekaj. Kubuś, uciekaj!
Dobra. Leży jeden.
Zabiłeś dwóch? Oj. Ojej, oj.
Jednego typa zabiłem, który ma takiego samego skina co ty.
<laughs> Ja mam 13 HP, chłopie, ja tam nie lecę.
A na twoim miejscu, na twoim miejscu by spierdzielać.
No.
Sorry widzowie, lub coś.
Już launchpada straciłem.
Może nie jesteśmy do końca rozgrzani, ale Kubicki może być. Bo on ma zacząć tam o 9 do...
No Jezu, czemu to się nie bije?
A ty, mam pytanie. A to o której zacząłeś grać?
Co? Nie słyszałem.
O której zacząłeś grać?
Słabo cię słyszę, coś cię nie słyszę.
O której zacząłeś grać?
O której zacząłeś grać?
Nie wiem.
Sorry, widzowie, ja się tak nie trochę ledwo słyszycie, ale mam to gardło w głowie, chyba trochę morfa, przełykam ślinę, to nie boli. Nie wiem, może będę miał to samo, co miałem tam, albo
Widzowie, szykujcie się na snajper kozę, jak tylko wejdę do gry.
no,
Ale nie ma snajperek chyba, nie?
Są.
Jak? Na reaktywacji są.
Nie. Są chyba sztucer.
Na battlu?
no nie.
Jaja se robisz?
A co jest?
No tak, no nie ma.
Nie ma snajper kozy?
Nie ma.
O, kur.
Jak się czujecie, <laughs> że niedługo do szkoły?
To lipa.
O Jezu.
Dobra, dawać, dawać, albo tam szybko giniemy, albo tam szybko wygrywacie.
Bo jak to kiedy tylko mama
Nie, strzela ktoś. Patrzę jak taki piesek czekający na właściciela przez okno. Patrzący piesek przez...
Ej, Kubicki, ja wejdę.
No.
Dawaj, podjeżdżaj go!
To jest ten ziomek, serio?
Dawaj, dawaj, dobrze, stuwa! Stuwa, yellow!
Kurde! Dwóch widzów.
White!
Dwóch widzów.
Jedna osoba.
Siema wszystkim. Daj do lobby.
Ej, ja tak, Kubicki, daję ci lajka i
Ej, dwóch ogląda, dwóch ogląda!
Właśnie mówię, siema, siema. Wszystkim.
a ja oglądam.
Siema
Cześć.
Już zepsułeś mi dzień.
Zjadłeś już wszystkie?
Nie, schowałem.
Masz czekoladę jeszcze po lunchu?
Ty mi nie pokazujesz, że ja mam live'a. O, pokazuję!
Dobra.
Jest!
Jestem na live'ie!
Ja jestem drugi jak coś.
Weźcie napiszcie ten coś na czacie.
Ej, ja nie mogę pisać.
Aha. Igulejro.
Zamykaj.
Ja ci daję serduszko.
Igulejro.
Serduszko ci daję.
<laughs> O, widzę.
Ej, ale nie dołącz.
Widzę.
Dobra, to gramy w czwórkę.
Igulejro, grasz z nami, wejdź na live'a. Igulejro, halo.
Aha.
Aha.
On opuścił drużynę, więc dołączaj.
Dawajcie reaktywację.
Reaktywacja, dobra. O,
Skarby?
Nie, Battle Royale, Ranked.
dobra, dawajcie tą mapę.
Gdzie masz te rzeczy, to ci kupiłem podać?
Nie Battle Royale Rank, co ty tam gadasz?
Daj. No tak, nie.
Wy to gramy.
To nie otwieraj. Tak masz zamknięte ręce.
Dajcie goto.
Daj, otworzyć?
O, teraz dajcie goto.
Nie, tak, to jest.
Mam pytania, w ogóle coś jest nowego? A reaktywacji? Nie.
Sensowny ustrój, goto.
Ja dałem.
Nie dałeś.
Pobierania ma.
No u mnie jest. No, przygotowanie do pobierania, czekaj.
Chłopcy się chwali emotką, a tam ja. Sobie zmienię. Poczekajcie, albo nie. No. Przerwy sobie zmienię na innego skina. Na kogo? Ja albo na nią, albo na nią, albo na aurę. A nie, ja chyba zakładam trochę mojego ulubionego skina.
Trochę.
A wiecie czemu?
A jaki jest twój ulubiony skin?
A wiecie czemu?
A jaki jest twój ulubiony skin?
Mam trzy ulubione skiny. Na pierwsze miejsce idzie Kameleon, drugie ona, a trzecie Aura.
Aha.
Aura mi się bardzo podoba, bo ona tylko zajebistą emotkę.
Czemu u mnie goto nie ma, no?
A tutaj są snajperki i sztucro, więc nie wiem jak nie wiem widzowie, ale może być tak, że się może uda mi trafić typka.
Ej, pytanie, czy ja też muszę pokazywać
Kubicki, ile masz fałdol?
500. Znaczy 2700.
Ile?
Ej, kupisz mi proszę coś.
Ile?
Nie.
Czemu?
Bo nie chcę.
Dobrze.
No daj tego to.
Ale fałdolców nie ma.
No ale przecież ja dałem!
To wyłącz i włącz.
To czekajcie, opuszczę drużynę, ale
Się będziemy grali sami.
Opuścisz drużynę, nas dołączy do gry i później dołączysz do drużyny. No i dobrze. <laughs>
I tak samo musimy grać. A czemu nie chcesz mi wysłać jakąś emotkę?
Ile nas łączy?
O, siema.
No.
To możesz dać?
No, dałem go to. Mam przygotowywanie do pobierania.
No ja nie. Aha.
To anuluj i jeszcze raz daj.
To?
Jak grałeś reaktywację? Jeśli nie grałeś ponad długo, to problem.
A to weźcie spróbujcie zwykłe Battle Royale albo Ranked.
Nie patrz to, nie chcę się.
Ta, jak będzie Battle Royale, to nagle ci się automatycznie da.
Jak tak, to ja nie wierzę.
Dajcie go to.
No dałem.
No! Nie wierzę, nie.
<laughs> No bo ja w Battle Royale grałem więcej.
A dawaj to jest reaktywacja, a to reaktywacja.
I teraz wróć na reaktywację.
I daj go to.
No i dałem.
<laughs> Nikolo, daj go to.
Nie wierzę.
No i Nikolo też nie ma u mnie goto. Nikolo, daj goto.
Dałem.
No ale u nas nie ma. Widzicie? U Nikolo i u mnie też nie ma rangi. Nie mamy rangi i nie mamy tego. Nie możemy dać goto.
Ja mam rangę.
O, mam goto, dałem goto!
Wow, udało ci się nacisnąć gotowość. Niemożliwe.
Nie, po prostu miałem pobieranie, dobra. Teraz czekamy, aż Nikola będzie gotowy.
W dla ciebie, wiesz.
Bicki, a ty masz goto?
Mam.
No ma.
Ej, nie O, jest, dobra, gramy.
Kurde, fajny ten ekran wczytywania. Po prawej mój skin, którym gram. Najlepszy karabin w grze. Not Monster. O, ten Not Monster może być dobry. Fajnego skinka ma.
Goat. Oglądacie czajnika z KBD Sigmy?
Tak. Ale goat.
Pan Goat powrócił! Goat powrócił!
Nie.
To normalnie. Dzisiaj będzie z nim pierwszy film już.
No ja nie wierzę. Czemu ja o tym nie wiem?
Ale ty on wczoraj odszedł.
Nie wiem właśnie. A wiecie, że już piosenka jest z nim?
No wiem, ja na Spotify'u przedpremierowo słuchałem. Znaczy, że przedpremierowo na YouTubie, bo na Spotify'u była przedpremierowo.
Ja też. Ej, czemu ja dostawałem damage w lobby?
W lobby.
Ten monster mówi po włosku, nie chcę się wymienić.
<laughs> Włosek.
Ej, wiecie o tym, że ja mam koronkę?
Co?
No i Sigma.
Normalnie dwie koronki były wyrzucone, więc sobie wziąłem.
Jak on miał broń? Skąd? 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 I czemu pół minuty aż?
No pół minuty nie minęło, to ile? 5 sekund. Okej, mam karabin. Walić to. Mam bandaże.
On cię kolapsuje!
Biorę karabin.
On cię kolapsuje. <laughs>
Kogo?
Sensownego. <laughs> Sensowny skacze do launchpada.
Ile?
Bachor. Ej, słuchajcie, tutaj ten karabin, który jest na battlu.
Third party. Jaki? No ta. Nie wiedziałeś?
Ten karabin.
Czemu ty mnie kolapsowałeś?
Kurde. Dobra. Chodź, są ludzie. Jaja jakieś chyba to są!
Jeśli ktoś chce ten karabin. Ktoś chce ten karabin, który jest na battlu.
30 minut. No ja chcę, tylko że ja ginę cały czas, no.
Dobra. Typek został 20. Dobra. Leży typ. Fajny karabin. Pozdro. No nie, no to są jakieś jaja.
No szlak by trafił!
To są jakieś jaja, tylko ja żyję, a wy giniecie.
O! Uciekam stąd. Mnie to nie obchodzi.
To jest ten kamień, który zaznaczyłam.
Dobra, widzowie, oglądamy sobie live'a. Osób, już wam mówię, jest jedna, ale dużo, to jestem ja, ale Sigma.
Ja też jestem. Zaraz będę. O, już jestem.
Dwie osoby, moi drodzy widzowie, ale go!
Czyli ja. Pff.
Przecież, ale tu dodali te rzeczy, które są na batlu.
Ej, tylko na dachu!
Widzę. Krak! Prawie. Brawo! Jeszcze jeden!
Powalony!
Oki! Chodź tu.
Dobra.
Ej, trzeci!
Fajne. No co?
Co wy tam robicie, no?
Zamknij się, przez ścianę zabił.
Koronka spadła!
Przez ścianę zabił.
Koronkę podnieście!
Ej, weźcie moją koronkę.
Spoko.
Gdzie ona jest?
Tu przed budynkiem.
Aha.
Dobra, zostawcie ją, zostawcie ją.
Podniosłem ci ją.
Dobra, trudno się mówi, może się zatrzymać.
Gdzie jesteś? Chodź tu.
Czy ktoś może dać mi ammo do pompy? Bo ja mam tylko ci dara. Dobra.
Podnieś! Szybko, szybko, szybko!
O, Jezus!
Podnieś! Ustrój, podnieś!
Czekaj! Tu jest trzech typa!
Dobra, restartuję się.
Uciekam.
Ale jest jeszcze ten Not Monster, jest git. Not Monster ginie!
Właśnie go nie ma.
Prawie. Dobra, on ma 2 HP. Nie, i leci kolejny w niego. Nie! Nie możesz zginąć, ustrój.
Spoko, spoko, mam opanowane, mam wszystko, spoko.
Nie! Dobra, Nikola już się zrespił. Ja nie wierzę. Co się dzieje?
Ej, dobra, dawaj się tam tą miejscówkę, rozwalamy ich, bo oni wkurzają.
Ej, to dodali te rzeczy, które są na batlu i te rzeczy, które były na batlu.
Ej, tam jest twoja koronka!
Ej, dasz?
Trudno.
No już mnie widzi. A ciebie nie widzą niby.
Tak, atakują! Kurde, tu jest cały team.
Oni lecą?
Oni lecą!
Ta, oni lecą po was.
Uciekaj, Nikolo!
Lecą, uciekajcie, ej, nie zgincie teraz. Nikola, nie możesz zginąć.
Postaram się, tylko nie wiem, czy to będą ogarniacze, czy nie będą. Oby z tej skrzynki wypadł sztucer. Albo chociaż snajpa.
Jakiej skrzynki?
Jak będzie snajpa, to po prostu ja wychodzę z siebie i staję obok.
Nie! Karabin iglocowy, który był.
I klocowe. <laughs> Ale pompę masz.
Klocowy. Ale to jest najgorsze, że tu dodali rzeczy, które były na batlu i są na batlu. Kumacie?
Nie, iglicowego nie ma na batlu.
No. Ale mówię, że te rzeczy, które były i są na batlu.
Dajcie mi chociaż skrzynkę otworzyć. Nie rozumiem tej gry. Przysięgam, że jej nie rozumiem.
Dobrze.
Jakim cudem? Ja nawet skrzynki nie mogę otworzyć.
To pyta się tej gry. Kolejny strzela.
Ej, pomożecie, please. A to wy.
No staną.
Kolapsuję. Lecę na dropa. Zginę, zginę pewnie. Mnie to nie obchodzi.
A. Plecy.
No jaja jakieś! Czemu ty jest gościu?
29. Ała, plecy dostałem z mamuta. Dostaję.
Leci tu! Box!
Nie no, on ma takiego kraka, no. On ma dostał stówę z pompy. No nie uciekaj! No zabij go. Ja się trafuję. Nie.
Ja pompy nie mam!
Tam leży moja pompa bania. Dania czy ja się spokój. Nie, Kubicki, uciekaj!
Daj amko.
Uciekaj!
Nie mam nic do rotacji. W sumie.
Uciekaj. 10, 9, 8, 7, 6,
Ej, a kiedy kończy się restart?
Nie wiem.
5, 4, 3, 2. To się odrodziłem oczywiście. Monster się odrodzi, ja spierdzielam. Sorry, że uciekam, ale nie zapomnieliśmy o widzach.
No w sumie.
Sorry widzowie, że o was zapomnieliśmy, ale Skupiamy się. Skupiamy się bardziej na...
Koronkę gościu twoją miał tu.
No ale ja... No nie, ja mam bez sensu skać. No mnie dobili. Śmieciówki.
Czekaj, a to jest pełny? Nie wiem.
Ej, w ogóle wchodzą restarty?
Nie pełny, to piję to.
Yellow!